Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie i dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją kolejnego albumu, który miałam przyjemność wykonać. Album dziecięcy z kolekcji Kiddie od Mintay Papers. To już jest troszkę starsza kolekcja dziecięca. Ona dość długo czekała u mnie na swój moment i w końcu udało mi się z niej zrobić album dla małej Emilki, tak jak widzicie na okładce, i jest to w sumie pierwszy raz album w takim wymiarze. Była prośba, żeby album był przeznaczony na zdjęcia 10 na 15 cm, ale był prostokątny. No i miałam małą zagwozdkę, bo ja przeważnie robię albumy prostokątne ze stronami, które raczej mieszczą zdjęcia 10 na 15, ale bardziej w pionie niż w poziomie. Dlatego, że moje strony w takich albumach mają szerokość 15,5 cm, a tak jak wiecie, zdjęcia 10 na 15 no już się no tak zmieszczą, ale nawet nie da się maty wkleić, bo nie będzie już więcej nic widać. A więc pomyślałam, że zrobię album prostokątny, ale większy i zwiększyłam sobie rozmiar tego albumu. I to jest album, który ma wymiary 23,5 cm na 18,5 cm, jeśli chodzi o okładkę, a karty w środku są o 1 cm mniejsze, więc mają 22,5 cm na 17,5 cm. Album jest przez to dość duży, ma 5 kart w środku, zmieści dużo zdjęć rozmiaru 10 na 15 cm. Baza albumu jest w kolorze kraftowym. Wykorzystałam kolekcję Kiddie oraz kilka arkuszy z kolekcji Celebration, również z Mintay Papers. To jest chyba jedna z pierwszych kolekcji w ogóle od Mintaya, ale przez to, że zwiększyłam rozmiar tego albumu, to już nie miałam wystarczającej ilości arkuszów kolekcji Kiddie. No i tak, mamy albumik z okładką laminowaną tutaj. I ta okładka laminowana jest ze sklepu Craft O'Clock. To jest taka w kolorze do kolekcji Piknik. Jest taka dość kolorowa, więc pasowała mi do tego albumu dziecięcego. Na okładce jest shaker box z takimi dwoma myszorami. Tutaj nie wiem, czy będzie to dobrze widać na filmie. Spróbuję, o, dobra, może tutaj tak ładnie. Tutaj są potraktowane te spodenki i sukieneczka i baloniki Wink of Stella. To jest ten kolor clear. Tak samo jak imię dziewczynki Emilia również jest potraktowane Wink of Stella. Shaker box, bok okładki bardzo prosty, no i tył również. Jeszcze moje logo i wykończenie dziurkaczem. Wiązany jest na rypsową wstążeczkę.
Skorzystałam też tutaj z nowego dziurkacza, który sobie zamówiłam ostatnio w sklepie na strychu. Dziurkacz z DP Craftu. On jest taki dość prosty, po prostu falbanka z kropeczką. Pokażę Wam, jak on wygląda w albumie. Wiązany jest na wstążeczkę. No i w środku mamy tak. Pierwsza strona, już tutaj widać ten dziurkacz. Bardzo fajny, bez problemu radził sobie z papierem kraftowym. Tutaj jest folijka, ja Was bardzo przepraszam, jeżeli światło się odbija. Napisy z kolekcji Craft O'Clock pasowały tutaj, więc wykorzystałam. Podwójna kieszeń i w podwójnej kieszeni mamy maty na zdjęcia. Album będzie prezentem dla osoby, która chyba nie wie nic o scrapbookingu i myślę, że nawet nie wie, że coś takiego istnieje. I dlatego tu idealnie sprawdziły się stempelki. Stempelki, które otrzymałam od Little Corner Design. Bardzo fajna rzecz. Jeżeli robicie dużo albumów dla osób, które nie są związane ze scrapbookingiem, nie znają tego, no to to jest, myślę, bardzo fajne rozwiązanie. Mamy w zestawie 5 stempli z napisem miejsce na zdjęcie, aparatem oraz wymiarem zdjęcia, jakie pasuje. Wystarczy czarny tusz i przybijemy na każdej macie taki stempel i już wiadomo, jakie zdjęcie wklejamy na daną matę. No i tutaj jest właśnie ten stempel wykorzystany. Miejsce na zdjęcie 10 na 15, tutaj oklejony papierem z małej kolekcji, tutaj kolejna mata i z drugiej strony miejsce na zdjęcie. Chowamy sobie tutaj wszystko. Bardzo fajnie ta kolekcja wygląda w połączeniu z papierem kraftowym. A w tej kieszeni znajduje się mata, również na zdjęcie 10 na 15. Cały album jest przeznaczony na te duże zdjęcia 10 na 15 cm. Więc no naprawdę można zaszaleć ze zdjęciami. A tutaj jeszcze dodatkowo dałam te rameczki. Można sobie po prostu wyciąć malutkie zdjęcie i wkleić, albo na przykład wyciąć też zdjęcie z USG i wkleić. Też będzie fajnie wyglądać. Pierwsza strona z napisem Nasz mały cud. I tutaj jest taka piękna grafika króliczka, myszki i ptaszka. Przykleiłam jeszcze dodatkowo chmurki, również pokryte Wink of Stella. I to jest rameczka z folijką. Ja tam nic nie wsadzałam, po prostu nie chciałam zakrywać tej grafiki, ale oczywiście tutaj zdjęcie 10 na 15 cm wsuwamy, bez problemu się nam zmieści. Wtedy można sobie tą grafikę zdjęciem po prostu zakryć. Można je przykleić do maty, wykorzystać jedną z mat z albumu i tutaj włożyć, albo można po prostu wsunąć zdjęcie. Ale to jeszcze się dodatkowo nam tutaj podnosi i mamy kieszonkę, nasze słodkie maleństwo i kolejne dwie maty na zdjęcia. Tu jeszcze dodatkowo ten słodki kociak.
I na tej części również miejsce na zdjęcie. Tu dodatkowo wykorzystałam po prostu biały papier. Myślę, że to też fajnie wygląda. Kolejna strona jest bardzo prosta. Belly band z pięknymi grafikami. Kolekcja jest bardzo fajna, ale ciężko się z nią pracuje, <laughs> dlatego że te grafiki są naprawdę bardzo duże i czasem aż ciężko obciąć po prostu ten papier, tak żeby nikomu nie obciąć głowy, uszu albo innych części ciała. Kolejna strona, wodospad na magnes, podpis nasza córeczka. No i otwieramy i mamy miejsca na zdjęcia. Jak widzicie, tych zdjęć 10 na 15 tutaj naprawdę dużo się zmieści, a strony jeszcze cały czas mają papier skrapowy widoczny, plus dodatkowo ramka z papieru kraftowego, także myślę, że taki wymiar albumu jest naprawdę idealny do zdjęć w tym rozmiarze i na pewno częściej się będzie u mnie pojawiać. Kolejna kieszeń i podpis Słodka Królewna. Kolejna karta i oczywiście maty na zdjęcia. Tutaj jest piękna grafika z króliczkiem. Tak starałam się docinać ten papier, żeby te grafiki jak najbardziej wykorzystać i zachować w nienaruszonym stanie. Mam nadzieję, że mi się to udało. Korzystałam też z małej kolekcji Kiddie. Kolejna strona, wiązanie na sznureczek. Otwieramy i tutaj oczywiście zdjęcia też można wkleić, ale niekoniecznie. I tu mamy miejsca na zdjęcia. I właśnie w związku z takimi stronami ja ten album zwiększyłam, dlatego że chciałam, żeby zdjęcia 10 na 15 mieściły się zarówno w pionie, jak i w poziomie i w tym albumie zmieszczą się bez problemu. Tych zdjęć wejdzie tutaj naprawdę dużo i to są te większe zdjęcia, więc myślę, że to jest to fajne rozwiązanie. Tak jak widzicie, tu kolejne miejsca na zdjęcia, tym razem biała mata na kraftowym papierze. Starałam się właśnie dodawać też odrobinę takiego białego, zwykłego papieru do tego papieru skrapowego. I zawiązujemy nity z We Are Memory Keepers. Kolejna strona jest klapeczka. Otwieramy w bok, miejsce na zdjęcie. I tutaj mamy zwykłą boczną kieszeń, a w środku kolejne maty na zdjęcia. I to aż 3, więc kolejne zdjęcia się zmieszczą. Oczywiście zdjęcia można wklejać dwustronnie, więc album naprawdę pomieści dużo zdjęć.
I kolejna strona na wklejenie zdjęć, 50% mamy, 50% taty, zdjęcie na przykład z mamą, zdjęcie z tatą, idealnie będzie to pasować. Na tej stronie mamy ślicznego króliczka z elementów do wycięcia, przyklejoną już matę na zdjęcie i podpis maluszek, a w środku w kieszeni znajdują się maty i taka piękna karta z koteczkiem. Dosłownie wszystko, co miałam z kolekcji, to wykorzystałam. Tak mi się wydaje, że no naprawdę zostało mi kilka elementów do wycięcia, troszkę różnych ścinków, ale większość rzeczy wykorzystałam. Kolejna strona, strona na magnes i mamy dwie maty na zdjęcia. Mam wrażenie, że bardzo dużo jest tutaj tych mat na zdjęcia, aż policzę, ile zdjęć tutaj się zmieści, wklejając dwustronnie na maty i postaram się Wam gdzieś zapisać. Uściski i całuski i otwieramy i kolejne miejsca na zdjęcia, tutaj, tutaj i jeszcze tu. Oczywiście tu są podwójne bigowania, więc zdjęcia, jak nam urośnie strona, bez problemu się zmieszczą. I przechodzimy już do ostatniej strony. Podpis z mamusią, takie śliczne budki i miejsce na zdjęcie. I całość oczywiście się nam otwiera do góry. I klasyczna kieszeń i podpis z tatusiem, żeby było porówno. Tutaj jest właśnie wykorzystany arkusz z kolekcji Celebration, ale myślę, że naprawdę zgubił się w tej kolekcji Kiddie i naprawdę tutaj pasuje. Chowamy maty i jeszcze oczywiście tutaj w górnej części kolejne miejsce na zdjęcia, sama słodycz, <laughs> królik w samolocie, całość zamykana na magnesik i ostatnia strona i kolejna kieszeń i podpis taki na koniec, razem tworzymy rodzinę i kolejne maty na zdjęcia. Mam nadzieję, że oczywiście album się Wam podobał. Zawsze czekam niecierpliwie na Wasze opinie i komentarze, także w tym przypadku również tak jest. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o tym albumie, jak się Wam podoba takie rozwiązanie, żeby ten rozmiar albumu tak zwiększyć, aby zdjęcia 10 na 15 się bez problemu mieściły po dwa na stronie. Czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.